Siemaneczko, tutaj alvin11pl1. Chciałem tutaj wam powiedzieć trochę o Altaron. Teraz mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, ponieważ wszyscy mówili, że mam nie przybliżać, nie? To tak, ja chciałem tam trochę już wspomnieć o konkursie na 1000 wyswietlen filmów i na może tam 4-5 widzów, jeśli się ten dorobi. Konkurs będzie polegać, kto zrobi najlepsze intro. A nagrodę dostanie kod do Steama. Kod do Steama. No na jakąś grę, nie? Na jakąś fajną, taką za około 200 zł, coś takiego. Taką może straszną, może taką normalną. Dobra. No chciałem wam właśnie ten, kto będzie miał najlepsze intro, wybiorę z kolegą. I wtedy będzie najlepsze intro i te intro będzie się pokazywać na moim kanale zamiast tych gówien. I wtedy mianuję na tego. No, jeśli ktoś dobrze zrobi, to będzie to pokazane. I chciałbym tak, że na przykład jak zrobię nową serię film, to żebyście mi zrobili też film. Jak zrobię na przykład Altaron, to też Altaron, nie? Że na przykład Altaron, nie? Że no tam to Altar, na przykład intro Altaron na przykład, albo jak zrobię FIFA, to intro FIFA, coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Proszę subskrybujcie, będzie szybciej ten konkurs. Postaram się naprawić Camtasię, żeby tak nie zacinało się. I dobra, i dobra. I dzięki za oglądanie. Narka, pamiętajcie, wyświetleń ma być około 1000, a widzów około 4, 5, 3 nawet. Bo to mnie motywuje do pracy i będę szybciej pracował, nie? Będę szybciej filmiki robić. Dobra, to się ja z wami żegnam i na razie wszystkim i